Teraz twardy koń bierze policję twardą w swoją dłoń. Nie zatrzymają mnie czerwone światła, choćby policja nie natła. Jedna wiara, H W D P na sto procent J P. Kocham papieża, ale nie czaję, dlaczego policja ma jeża. Po prostu dla mnie to pizdy, śląskie glizdy. Dawają mandaty, a dla mnie to tylko sraty taty i za kraty, z takimi tylko na dwa baty.
Wypierdalaj, kurwa!
Przy spodniach noszą pałkę, a w nich mają małego jak zapałkę. A, kie-, a kiedy jadę przez miasto na, na stówę, to zawsze znajdę wymówę. Stoją i myślą, że złapią kogoś na suszarkę. Może tępaki, złapiecie kogoś na pralkę. Proponuję policji versus twardy koń walkę. Kto przegra, dostaje baty i płaci za wszystkie stare mandaty. Suma za nie to dwa tysiaki lub na polskie to dwa matusiaki. Lubię, kiedy policja łapie gumę, wtedy czuję w sobie dumę. Panie poruczniku, zaraz wylądujesz w śmietniku. Zbierasz y, po dwie stówy na mandaty, bo, zapła- bo spłacasz dom na raty. Policja to chuj, bo myślą, że na posterunku się zamelduje.